Nagrywam teraz TikToki i które występuje tylko w formie jarej. Ale jest tam, Jezu, oni się pchają jak zwierzęta.
Pod e, Teslą Bagiego.
Oczywiście bluza z Adasia. Zawsze to było gdzieś tam moje marzenie i fajnie by było, gdyby... Hi vlog! Welcome back to my channel. Mamy dzisiaj, już wam mówię, pierwszego czerwca. Jest aktualnie godzina dwudziesta dwadzieścia. Powiem wam teraz, ponieważ jutro już nie będę miała kiedy, będę po prostu cała w emocjach, dlatego że jutro zaczynam pisać egzaminy zawodowe. Jutro jest pierwszy egzamin praktyczny, a we wtorek jest drugi egzamin, taki na komputerach. Ja się tak stresuję. Ja jestem autentycznie po prostu załamana, ale dobra, mamy dzisiaj w ogóle Dzień Dziecka. Ja jedyne, czego pragnę, to ja po prostu chcę już być po tych egzaminach, chcę po prostu siąść tam, zobaczyć tę kartkę i stwierdzić, okej, to jest tak łatwe, że jakby zdam. Więc manifestuję teraz, żebym po prostu zdała te egzaminy.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window.
Hi, wróciłam. E, jestem już po egzaminach i ogólnie, moi drodzy, czekajcie, zaraz wam coś powiem. Jest aktualnie godzina jedenasta trzydzieści cztery i jestem już po pierwszych egzaminach, tych najtrudniejszych, czyli tak praktycznym, na kartkach, co piszemy. Ogólnie sprawa jest taka, że mm, te egzaminy ogólnie są bardzo ciężkie i moje przemyślenia są takie, że jakby jak otwarłam, to się ucieszyłam, bo jakby wszystko było git w miarę. Była dawka pokarmowa, później był układ rozrodczy, była budowa konia, mm, były zabiegi, insemin-, y, Boże, y, badania U S G, to trzeba było napisać, co w danym jakby się robi. E, no i było, i czekajcie, co było jeszcze? Um, aha, i był paszport jakby uzupełnić, w sensie diagram. No i ogólnie wszystko w miarę spoko. No tylko to są takie rzeczy typu na przykład le dałam chyba, za mało dałam owsa, ale mimo że dawka pokarmowa wyszła mi prawie idealnie, to za mało owsa dałam, więc e, czy zdam? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Trzymam kciuki, naprawdę. Ogólnie wyniki będą dopiero mm, trzydziestego pierwszego sierpnia, więc bardzo dużo czasu <laughs> na stresowanie się, ale mam nadzieję, że zapomnę w ogóle o tych egzaminach. Spróbuję sobie teraz zrobić te egzaminy jeszcze. Czekajcie, zobaczymy sobie. E, rol zero sześć, tak, bo jestem rol. Rolnik, także fajnie. Który rysunek przedstawia ziarno owsa? Cztery. Na pewno. Wskaż zboże, które występuje tylko w formie jarej. Bez odpowiadania wiem. Owiec. No i wiecie, i to są takie proste pytania, ale później może się trafić jakaś inna pula pytań i, i zero odpowiedzi, nie? Jakby dostaliśmy informację, że jest całkiem nowa pula pytań. O, i to jest najbardziej takie pytanie, które jest tak durne, ponieważ dla osób, które teraz y, znają się na koniach, to uwa- słuchajcie tego. Prawdopodobny, sorry, termin porodu u klaczy pokrytej trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Odpowiedzi to trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzydziestego marca, piątego kwietnia, pierwszego marca. No, tak na logikę, no to jedenaście miesięcy, nie? Czyli, czyli trzydziestego marca. Ale jak tak zaznaczycie, to macie błąd, bo prawidłowa odpowiedź to jest piątego kwietnia. Skąd wiem? Bo robiłam to milion razy i już pamiętam tę odpowiedź.
Hello guys! Mamy kolejny dzisiaj dzień. E, jest wtorek i ja dopiero wstałam. W ogóle jestem tak jakaś czerwona, w sensie, nie wiem, jest mi gorąco. Nie wiem, strasznie jest duszno po prostu, ale ogólnie raz pościeliłam łóżko już. Bez was, ale po prostu e, nie mam czasu, ponieważ jest aktualnie godzina, już wam mówię, ósma trzydzieści jeden. Ja wstałam o ósmej trzydzieści jeden. E, to jest ogólnie niemożliwe, ale <laughs> mamy dzisiaj egzamin e, i tak jak mówiłam wam wczoraj, dzisiaj piszę ten egzamin teoretyczny, czyli na komputerach. Ja go piszę o godzinie dwunastej, czyli około jedenastej, powiedzmy piętnaście muszę wyjeżdżać, więc teoretycznie za trzy godziny. Dobra, to mamy jednak mało czasu, więc musimy po prostu się ogarniać. Także lecę teraz, e, robię sobie śniadanie, mm, później skincare. Chcę nagrać też dla was Get Ready With Me i chcę się jakoś też fajniej ubrać dzisiaj, bardziej elegancko niż wczoraj, e, więc po prostu nagram z wami Get Ready With Me na albo TikToka, albo na Instagrama, jeszcze zobaczę, może i tu, i tu. E, i po prostu lecimy na egzaminy. Czy się stresuję? Troszeczkę mniej niż tym praktycznym, aczkolwiek dalej jest stres. Przede wszystkim tym, że dadzą nam jakąś totalnie inną pulę pytań.
Bo te ogólnie pytania zawsze się powtarzają. Jakby co egzamin jest praktycznie to samo pytanie, tylko jakieś, nie wiem, w innej formie czy coś. Więc to jest ogólnie łatwe, ale jednak y, strach jest, że dadzą nam jakąś inną pulę pytań i wtedy będzie lipa. Jesteśmy przygotowane, uczyliśmy się, więc będzie dobrze. Dobra, ja już ogólnie zbieram się na egzaminy. Mój e, outfit e, chyba pojawił się na TikToku, jeszcze nie wiem, bo jeszcze go nie dodałam, ale chyba go dodam. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, to serdecznie Was zapraszam na TikToka i na Instagrama, bo tam jestem o wiele częściej aktywna niż właśnie tutaj na YouTubie. E, wiadomo, to są też takie krótsze formaty, więc wiadomo, wszystko na czasie. A outfit się prezentuje w ten sposób, jeszcze do tego leci marynarka e, i ubrałam tutaj te kolczyki oraz nausznice właśnie z Soto e, i pierścionek z Soto oraz taki jeszcze zwykły basic pierścionek. Tu jest marynarka jeszcze, oczywiście biorę, biorę torbę i biorę oczywiście Stanleya, żeby się nawadniać. Także moi drodzy, trzymajcie za mnie kciuki i widzimy się po egzaminach. Zobaczymy, jak mi poszło. E, mam nadzieję, że dobrze i mam nadzieję, że będą fajne pytanka, które takie, wiecie, które będziemy wiedzieć odpowiedź. <laughs> Także buziaczki i widzimy się już po egzaminach. Także bajo!
Trochę.
Czekaj, bo jeszcze w ogóle nie mówiłam, nie mówiłam ludziom.
Aha! Dobra, jesteśmy w Katowicach na takim mini evencie dress.
Ja ogólnie po egzaminach stwierdziłam, że zamiast e, odpocząć i po prostu nie przejmować się egzaminami i odpocząć umysłowo, psychicznie, to pojadę do Katowic na spotkanie z dress code'em, tylko że jest taka koleja, że po prostu nie chcę się już aż tam czekać.
Ja wiem, że ludzie mogą być obsessed, ale tak bardzo.
Ale jest tam, Jezu, oni się pchają jak zwierzęta, to jest raz, um, tak, i nie da się w ogóle przepchnąć tam.
Bardzo, bardzo.
Jest mega dużo ludzi, no i ogólnie...
Jestem ciekawa, czy w ogóle jest warto za tym produktem stać. No dobra, za nimi of course, ale...
Ale mi nie chodzi o produkt, ja nie lubię nawet takich produktów, mi chodzi o nich. Ale nie, jakby ja mam nadzieję, że my ogólnie wrócimy o, o osiemnastej, bo to jest do osiemnastej i wrócimy o osiemnastej.
Tak.
E, I miejmy nadzieję, że będzie zmniejszy się kolejka i po prostu zrobią zdjęcie czy coś. Miejmy nadzieję.
No ja myślę, że dużo osób nie ma wejściówek, a chcieliby dostać e, taką możliwość.
No, no właśnie, właśnie, bo ogólnie to też jest na wejściówki, w sensie, że tam oni wcześniej dawali znać na e, Instagrama o właśnie wejściówkach i nie zdążyłam kliknąć. Masakra. Ale pokażę wam.
No, wysłała mi screena, ale nie zdążyła kliknąć. To jest
Dosłownie, ale pokażę wam coś, bo tam stoi, stoi panterkowa Tesla Bogiego.
auto, mini Fiacika na dwie osoby sobie obkleimy po prostu.
No, to ja autentycznie chcę mieć tak obklejone auto, jakby... Co nie?
Nie chcesz foty przy aucie?
Irena.
Nie wiem, on ma kamerkę, Kajon ma tą kamerkę. Nie idziemy teraz e, do, siąść do Bubble Joya na matchę. Ej, i wiesz co, ja się na przykład teraz nie stresuję w ogóle kamery używać, nie?
Też nie.
Jakby przy tobie, wiesz co, gdzie przy innych.
Bo... Nie, a ja ich zobaczyłam i stwierdziłam, że mam wyjebongo i po prostu...
Aha, co nie? No, ale na przykład, ale na przykład sama bym tak nie mogła, nie?
Raz się żyje, tak? Też nie. Ale wyjebongo e, strasznie w to. Plus jestem strasznie zła, bo moje ulubione miejsce z bubble tea zostało zamknięte, dopiero otwierają w piątek.
Ale ciekawe czemu, nie?
A tam jest najlepsza matcha. Przysięgam, w Katowicach jak będziecie, jest taka japońska knajpka, gdzie jest typowe bubble tea, mega dobre, polecam, musicie tam wpaść.
Jak chcecie nas wesprzeć, to, to wiecie.
Ale nie, ogólnie tak myślałam, tak patrząc na nich, jak bardzo chciałabym zmienić swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i totalną inną rutynę.
Ale ja zawsze chciałam.
No dobra, no! Ty jesteś inna!
Dobra, Kaj, tam, nie?
Tak. Ty jesteś całkowicie inna, ty masz inne podejście i ty jesteś bardziej odważna, a ja zawsze byłam zamknięta w sobie.
Dobra.
Ja unikałam moich znajomych, okej? I się cieszę z tego po prostu, co mam.
Ej, Reserved ogólnie w Galerii Katowickiej jest zajebisty.
Nie, musimy jechać do Zary, do Krakowa, bo jest jeszcze bardziej zajebiście.
No, ale patrzcie. Ej, tutaj ładnie na foty. Przyjdziemy tu na foty?
Tak. No serio, w moim outficie, what the fuck?
Bo tu jest... No, ale zajebisty outfit, o co ci chodzi?
What the fuck, ja wyglądam jak menel, się dzisiaj nie przygotowałam.
A widzisz ty mnie?
Ej, ale ja w ogóle...
Jesteśmy ubrane prawie tak samo. Nagraj mnie. Jesteśmy ubrane prawie tak samo, tylko na biało i na szaro.
Odwróć się, zrób taki piękny. O, let's go!
Nie ma to jak jeść e, McFlurry i ogólnie McDonalda e, pod e, Teslą Bagiego. Polecamy.
Ze skrajności w skrajność.
That's okay. Nie na YouTube'a, także no może.
Dzień dobry! Eee, co się dzieje?
Vloga, vloga na YouTube'a, tak?
Tak, co się dzieje?
Jezu, jaki to! Jest Bagi!
Ej, ja jestem chyba...
Ja pitole.
Kilka i są, jest super zabawa tam.
Możemy też zlikować? Już? Możemy coś zlikować?
Jest bardzo, co względem y, jakichś eventów, jakichś y, wydarzeń. No ja jedynie, festiwali. Jedynie może mały leak taki jest, że chcielibyśmy pewnie czas, także wielki hałas za siebie zróbcie, bym prosił.
Hałas, hałas, hałas!
Po drugie, to jest zły dzień dla naszych hejterów.
To jest najgorszy dzień dla naszych hejterów.
Po trzecie, <laughs> to dawaj, po trzecie.
Po trzecie, słuchajcie, yy, my musimy zaraz zawijać, ale zróbmy sobie fotę wszyscy. Patrzcie, my wejdziemy tutaj, my ją wrzucimy na kanał nadawczy, żebyście wszyscy tam byli. Więc nie, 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 nie możecie tutaj wejść.
Wybraliśmy pięć pytań, są świetne na Insta Stories. E, zacznijmy od tego. Jakie ciekawe projekty planujecie na wakacje?
Od czego zaczynamy? Mm, zaczynamy od tego, że Was gdzieś postawię. Mamy dzisiaj wtorek, dokładnie, i był dzisiaj drugi dzień egzaminów e, zawodowych i ja miałam, pisałam jakby ten taki teoretyczny A B C D na komputerach, zaznaczam odpowiedzi. No i ogólnie poszłam na niego, cała zestresowana oczywiście. E, Już na wejściu dostaliśmy informację, że jest całkiem nowa pula pytań. Ucieszyliśmy się, <laughs> tak, oczywiście negatywnie, ale nie, po-, pozostaliśmy po prostu pełni nadziei, że zdamy. Wołali nas po pięciu minutach, weszliśmy jeszcze raz, zalogowaliśmy się jeszcze raz na to, na ten cały egzamin i pokazały nam się nasze wyniki i one były takie nieoficjalne, ale raczej się nic nie zmieni, a ja e, okazało się, że zdałam, więc e, cieszę się e, i zdałam tak e, nawet spoko. Mamy to, kochani, pierwszy egzamin zdany. E, Jestem ciekawa, jak ten wczorajszy poszedł, ale mam nadzieję też, że, że uda się na te siedemdziesiąt pięć procent. Po egzaminie zobaczyłam storkę, gdzie Bagi powiedział, że on będzie w Katowicach. Ja to już wczoraj wieczorem zobaczyłam, ale dopiero dzisiaj się okazało, że osoby, które nie mają wejściówek jakby, takich darmowych na to, również mogą przyjść na ten event, na tą premierę właśnie nowych ich napoi. No i moi drodzy, e, oczywiście ja jako wierna fanka dress code'u postanowiłam, że tam pójdę, z Dominiką się umówiłam, poszłam się spotkać, e, no ale się okazało, że osoby bez wejściówek nie mogą wejść, jakby zrobić sobie zdjęcia, e, więc po prostu staliśmy na, e, przed bramkami i po prostu tylko oglądaliśmy. E, no ale zrobiłam sobie fotkę z Teslą, później tam Bagi gdzieś podszedł, e, coś tam w ogóle ludzie go zaczęli atakować. Ja ogólnie, jak jestem naprawdę wierną fanką, to mm, dla mnie to jest nienormalne, że dosłownie ludzie się tak ciśli tam, zabarykadowali auto i on nie mógł wyjechać. Autentycznie, po prostu laska tam jedna w ogóle, yy, nie wiem, czy kojarzycie, TikToki nagrywała z taką y, inną dziewczyną, Gaba chyba, z Gabą, tak się nazywa, chyba tak, Julka z Gabą, tak mi się wydaje. E, właśnie nagrywały TikToki e, i tam co, e, że śniadania, obiady czy coś takiego, że wbiły do nich Coś takiego, jakiś tam content, no i wtedy właśnie oni się tam zaprzyjaźnili bardziej z dress code'u, ona też była w chacie Bagiego, na odcinkach różnych, no i właśnie ona tam była, ta Julka, ta blondynka taka, i ona w ogóle chodziła tam przerażona, że, że what the fuck, że w ogóle, wiecie, yy, nie umie wejść w ogóle do auta, bo po prostu dosłownie go zabarykadowali. No ale w końcu wyjechali, udało im się, ochrona im pomogła tam, więc ja, ja się w to po prostu nie pchałam, także tam ludzie, którzy byli właśnie z tego, spod tego auta, to jeszcze zrobili fotkę sobie właśnie z na przykład Maćkiem czy coś, czy z Bagiem też, natomiast no później jakby już pojechali i chyba <laughs> byli wkurzeni dosyć, ale nie dziwię się, bo jakby autentycznie nie mogli wyjechać stamtąd, więc y, ja stwierdziłam, że już się tak nie pcham, nie mam po pięć lat, żeby się tak pchać, więc y, po prostu odeszłam na bok i tyle. Teraz nie skłamać, y, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery, ja mam pięć procent, muszę sobie telefon podładować. Eee, co ja teraz? Pewnie pójdę się kąpać, pójdę się myć, pójdę się ogarniać i pójdę po prostu spać. I najlepsze jest to, że ja już mam, ja po tych egzaminach już mam tak wywalone w ogóle na wszystko. Ja już żyję wakacjami, okej? Jakby ja dosłownie cały maj się po prostu modliłam, żeby zdać te egzaminy i kułam do tych egzaminów, zapisywałam sobie notatki różne e, i w końcu przyszły egzaminy. I po egzaminach ja sobie obiecałam, że ja mam po prostu <laughs> wywalone na wszystko. Także zaczynam wakacje oficjalnie, jakby that's, it's okay. Taki vlog. E, dużo się dzieje, dużo na spontanie. No, takie info ode mnie.